Cześć kochani, zapraszam Was na niezwykłą wycieczkę do Krainy Snów, czyli do Muzeum Twórczości Władysława Reymonta, które w Bielsku-Białej prowadzi nikt inny jak Tadeusz Modrzejewski. Osoba, która zachwycała mnie od kiedy byłam małym dzieckiem, ponieważ e, moje okno pokoju było dokładnie tutaj na tą uliczkę. Jedyne okno w zasadzie z mojej kamienicy, które sięga tej uliczki. No i zawsze tutaj to miejsce przyciągało, było owiane jakąś wielką tajemnicą, ponieważ było tu zawsze ciemno na tej uliczce. Teraz po dwudziestu latach, kiedy tutaj wracam, wszystko jest odnowione. Natomiast ta nuta tej e, tajemniczości, ta aura nadal pozostała w tym miejscu. Wchodząc do tego muzeum nadal czuć jakąś inną epokę, jakieś miejsce e, jak ze snów właściwie. Miejsce, w którym Tadeusz Modrzejewski poświęcił swoje życie dla twórczości Władysława Reymonta. W niesamowity sposób opowiedział historię tego człowieka, przypisując wszystkie jego dzieła, robiąc do tego ręczne ilustracje. Dlatego nie zwlekajmy. Zapraszam Was już teraz na opowieść o osobie, która dla twórczości Władysława Reymonta przekroczyła tę magiczną bramę, która znajduje się za mną, a tu po lewej stronie zapraszam Was do muzeum.
Ulica z moich snów sprzed sześćdziesięciu paru lat. I to jest ciekawe, ten człowiek mnie wprowadzał jako chłopczyka <laughs> i ta brama. Wszystko się spełniło. Także po trzech latach wojowania o lokal, to mi dali tą ruinę, ale powiedzieli mi, że nie dostanę ani złotówki, ani cegły, skoro mam takiego mistrza. I da, dali mi adres, szukam, pytam się, nikt nic nie wie. W końcu wciągło mnie w tą bramę. To mi normalnie włosy dęba stanęły i słyszałem ten głos, witam ciebie. Ale jak otworzyłem drzwi, Melina tu była, poślizgnąłem się na butel z po jakimś tanim winem. Sprzątania wywożę. czternaście ciężarówek gruzów wywiozłem, a piętnaście to było siano, co było wypchane między deskami. <laughs> Także pół stad-, stadniny by <laughs> wykarmił konie <laughs> tym sianem. No to jest moja cicha brygada. Przynajmniej komarów nie ma, bo nie wstydzę się tego, że są. Bo nie w każdym domu są pająki, one wyczuwają dobrą energię.
To z dzieciństwa sen, z tym, że ja byłem dyslektykiem i nie mogłem żadnej książki przeczytać, ani wiersza się nauczyć, ale wpadłem na pomysł, bo często widziałem filmy, jak pokazują skryptoria w klasztorach i skrybów. Mi to strasznie pasowało. No i wtedy wpadłem na pomysł, żeby przeczytać, to trzeba przepisać, zilustrować, ale inni przeczytają, dają na półkę, a ja daję do regału, czyli <laughs> się zostaje przynajmniej. Także to trwa już czterdzieści lat. Jeszcze obliczyłem, miałbym siedemdziesiąt pięć lat, jakbym to skończył. Czyli jeszcze cztery lata.
No ja pierdzie.
<laughs> Ale to przeleci szybko. Tylko mi się nie chce wierzyć, że ja już mam siedemdziesiąt. <laughs> Czas się zatrzymał, jak pierwszą stronę przepisałem chłopów, czyli czterdzieści lat temu. <laughs> Tak mnie wciągło, że przysz-, zacząłem we wtorek, a, a w środę stąd po czternastu godzinach pisania <laughs> wyszedłem, bo mi się tusz skończył. Tak to bym dalej pisał. Była jedna strona, no i muszą być trzy tusze zimą, dwa są w kieszeni i grzeją się. Ten trzeci jak zamarznie, to się wymienia. No i jedno przesypanie to jedna strona. Tylko ja sobie nie zdawałem sprawy, że już było minus dwadzieścia stopni. I pierwsze tusze, wszystkie tusze mi zamarzły, później mnie spanie wzięło. Zacząłem zasypiać i wtedy rozerwało górę, obsypało mnie szkłem i piaskiem. I to mnie uratowało. Rano by mnie już w środku Europy w dwudziestym pierwszym wieku sztywnego, zamarzniętego znaleźli. I tu jest okno na świat, tym reguluje natężenie światła świec. Miejsce skryptory Ola elabora mocie i pracy, a garb ci sam rośnie. <laughs> Czy to się zdarzyło, <laughs> jak podprowadziłem pod witraż i mówię, że... A było pochmurno, deszcz padał. I była taka emerytka z córką, też jakąś nauczycielką polonistyki. No i mówię, że od wiosny, jak jest pogoda, do jesieni witraż się zaświeci. Nagle witraż się zaświecił, ta zemdlała, zaprowadziliśmy ją tam na schody, żeby siadła. Córka poleciała po szklankę z wodą. <laughs> I tak trzy razy się zdarzyło. Ja już później miałem strach <laughs> tam wprowadzać na górę. No ale każdy ciekawy jest, a zwłaszcza po tych Facebookach, internetach, ich i witraż interesuje. Bo to jest jedyny witraż na świecie z podobizną Reymonta.
Trzy miesiące na budowie, przy łopacie kilofie, zrobiłem projekt w skali jeden do jeden, wysłałem to do Torunia, do pracowni.
No, no.
No i później mi to przywieźli, ale przywieźli mi to na Dzierżyńskiego. Ja z tym y, samym tym witrażem, z tą oprawą musiałem tu dojść. A ja go dałem odwrotnie, żeby mnie nikt nie zaczepił. Nagle zebrała za mną kilka osób, coraz to więcej, coraz to więcej i bliżej się tu zbliżałem, przychodziło i okazało się, że dwóch facetów się za, założyło. Jeden mówi, że to Sienkiewicz, jeden do Prus, musiałem to odwrócić, mówię, to jest W S R, to jest Władysław Reymont. I to, co przegrali, to mi dali.
Tak?
<laughs> Czyli to jest mój syn, to jest ta brama snów i marzeń.
Nigdy wcześniej tego nie...
No i tu są wypisane dzieła te, które już przepisałem. Zostało jeszcze pół deski, czyli cztery lata. Co mi skradli? Cenne dzieje, Burza Reymonta i na dole trzy tomy starej baśni. W sumie pięć rękopisów. Nawet buchnęli mi lampę naftową tam z dołu, gdzieś żeśmy siedzieli. Dostałem baniak pięć litrów nafty i nową lampę naftową. To nie zdążyłem nawet zaświecić, bo ukradli. Wszyscy na pamiątkę biorą, co, co się da, trzeba pilnować. To jedenaście lat przepisywałem.
Wow.
Tylko nie stać mnie na uszycie. No i pieczeń ostatniej Okula i Kosciuszki. I drugi tytuł jest Nil Desperandum, czyli nie rozpacza. To akurat do tego miejsca tu i do mnie pasuje, <laughs> żeby nie rozpaczać, tylko robić swoje.
Mm.
W siedemdziesiątym trzecim roku przed samym wojskiem pierwszy raz serial Chłopi widziałem i jak się zaczyna, to jest portret Reymonta i napisy Chłopi.
Mm.
To mi włos od razu skojarzyłem z tymi snami. No ale dwa lata w wojsku, no na szczęście tam ponad trzysta obrazów miałem swoją pracownię, bo bym tam, by mnie chyba zahukali albo <laughs> zaszczelili. No i wtedy postanowiłem, jak już wróciłem, no to zacząłem się zainteresować. Później jeszcze raz Chłopik, miałem kasety, na kasety, co się da odtwarzać. No i nagrałem sobie wszystkie odcinki i co jakiś czas, jak miałem jakąś handrę, to sobie to <laughs> puszczałem. A zwłaszcza ta muzyka mnie urzekła. Nie wiem czemu, ale muzyka swoje zrobiła.
Okej.
Przeszło dwa miesiące malowałem. Także równocześnie jak przyjeżdżałem do mieszkania, no to zjadłem coś tam i pędzel, paleta i to samo malowałem. No i tu sam sobie szyłem. <laughs> I stolarz na cyrkularce mi to obciął. <laughs> Także widzę, jakie poszczępione. Tylko już to było tyle tysięcy razy otwierane, że muszę drugi raz dać szyć. No i na ilustracjach, okładkach, obrazach są koledzy, koleżanki, gdzie jeszcze trzydzieści parę lat temu pracowałem w zakładzie włókienniczym. Jako czyściarz zgrzeblarz w piątek byłem, w poniedziałek byłem plastykiem zakładowym. Podobna sytuacja jak w wojsku była. <laughs> Także płótna są podwójnie naciągane, bo chłopi opuszczają swoją wieś, rodzinę, kulturę i szli do ziemi obiecanej. Także tu był komin na kominie. <laughs> Tam mi się Daniel Olbrychski wpisał. No, chciałem się z Pszoniakiem i Sewerynem spotkać. Pszoniak zmarł. Się nie spotkamy. No i tak to zaprojektowałem na linach, żeby starsze osoby niepełnosprawne, żeby dookoła nie chodziły, to sobie to okręcają. Pielgrzymka do Jasnej Góry, do Częstochowy.
Aha.
No i tu jest moja Zosia, <laughs> koleżanka, która chciała Kraszewskiego przepisywać.
Mm.
Otóż często z rodziny przyjeżdżają na Wszystkich Świętych i tu są znicze, kwiaty. No i jak są noce muzeum, tu się nakłada świece, a to są drewniane łyżki po prostu.
Mm.
Tła robię szmatką, najlepiej stare prześcieradło, zrobić taki tym, zamaczać w różnych kolorach i, i rozcierać, bo pędzlem się tego nie da namalować, tylko szmatką. Ostatni obraz w życiu, jaki namalowałem. Sztaluga, paleta, wszystko przygotowane, farby mam. W chmurach będzie portret Reymonta i na dole będzie cały orszak weselny nad stawem i takie same odbicie w tym stawie.
Także będę musiał przewrócić obraz i to samo <laughs> malować. Tu się każdy sam y, wtapia w to <laughs> i odnajduje się. Dlatego ja zawsze w drzwiach od razu mówię, żaden pan, tylko Tadek jestem. Niektórzy nie mogą tego przetrawić. <laughs> Ale później się przyzwyczajają. No różnie reagują. Płaczą. Na scenę jak ją oprowadziłem, to była zima, chyba tu było minus piętnaście stopni. Przy drzwiach się rozpłakała, obejęła mnie i rozpłakała się. To samo było z Emilią Karkowską, też mnie wypieściła. <laughs> No ale powiedziała mi, że straszne świństwo bym zrobił, abym nie przyjechał do tych Lipiec. No ale nie przypuszczałem, że dwa medale.
No.
Liczyłem, że może... Zresztą nie, nie liczę medali. Ja piszę pięćdziesiąt pięć lat pamiętniki i tam wszystko jest opisane.
Ja się czuję tak odgrodzona.
<laughs> dziesięć tomów pamiętników po sześćset stron. Bo chcieli mi to wydać w Krakowie. Tylko że tam dużo osobistych, prywatnych, <laughs> rodzinnych spraw.
Wow.
No te dwie to sam uszyłem.
Wow. Niesamowite.
I mam karnisze francuskie à la Patrick. <laughs> Borynówka. <laughs> A to jest specjalna butla na rok reymontowski. Od razu mi powiedzieli, że muszę się przygotować. <laughs> Myślę, że dożyję. I przychodzi taki moment, że nie wiem, kim jestem, skąd się tu wziąłem. <laughs> Mój jak gdyby herb. Paleta Pędzel to lata tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi. Rozpoczęcie pisania.